Okej, siemano wszystkim, <clears throat> z tej strony Turbo, jest to kolejny odcinek, zagrajmy w G T A cztery. E, tak, skończyliśmy w tym miejscu ostatni odcinek i, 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 i co, co dzisiaj porobimy? <clears throat> Mamy tutaj misję u Derricka, no to udamy się, się do Derricka. E, wiem, że z-, wiem, że Derrick nie ma dla nas a-, aż tak dużo misji, więc, e, myślę, że skończenie, mm, w pierwszej kolejności tych misji od Derricka jest, jest dobrym pomysłem. Jakiś samochodzik dostałem. O ty kurwo! Jak mogłeś mi to zrobić? Little Jacob dzwoni.
What make it so long me not hear from you? You got time for some food?
Okej.
Yeah, I'm hungry too. I'll come over in the next hour.
Great, Nico. See you soon.
Great Nico, see you soon. Gdzie jest Little Jacob? Tu jest Little Jacob. No to dobra, no to... E, to, to jednak... Uuu, fuck. Mogę to odwołać, tak, ale, ale nie chcę. Po prostu nie chcę. Chcę, chcę pojechać, e, z nim. I wiecie co? Stwierdziłem, że, e, mogę sobie słuchać mojej muzyki. E, I nie wiem, co się dzieje, ale jakaś kurwa, bo, bo, bo tak mi się wydaje, że to, że, że to jakiś hejter chujowy, e, zgłasza moje filmy, że, e, o naruszenie praw autorskich, niekoniecznie może jego, albo może on swoje, że, że o swoje roszczenia zgłasza, ale, e, no jedynie, no to po prostu jedynie moje vlogi, czyli nieważne, czy to jest Dead Bernie dzwoni.
What's up, Bernie?
A dobra, to, to, już, to, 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 to już wiem, dobra. E, jedynie moje vlogi, a tak poza tym to wszystko. I, e, i Dishonored, i Deadlight, i G T A cztery, wszystkie gry, y, po prostu YouTube przysyła mi informację, że nie ma, e, nie ma pełnych podstaw prawnych, żeby stwierdzić, czy materiały są, e, mm, czy jestem po prostu w posiadaniu praw autorskich do nich i czy, i czy mogą nałożyć na nie moje reklamy. Jedynie moje vlogi, e, teraz mogą, mogą mieć te reklamy i nie wiem, co się dzieje. Muszę się kogoś, muszę, muszę po prostu się kogoś poradzić, jeśli o to chodzi. I teraz, mm, i, i teraz, y, boję się najbardziej jednej rzeczy, że będę musiał, e, przenieść się. Że będę musiał przenieść się, zmienić konto, e, bo po prostu in-, inaczej nie da rady. Że, mm, że najzwyczajniej w świecie będę musiał... Sorry. E, że, że najzwyczajniej w świecie będę musiał założyć... Kurwa mać. Że będę musiał założyć drugie konto, e, i po prostu z tego drugiego konta będę, e, be-, będę działał na YouTubie. Nie chcę tego <laughs> robić, bo mm, no po prostu nie chcę, tak? Ale, e, ale nie wiem, boję się po, boję się po prostu, że to, że to będzie nieuniknione, e, jeśli nic w tej materii się nie zmieni, jeśli chodzi o, o ten.
Wsiadaj szybko, bo mnie policja goni. Więc nie wiem, jeśli ktoś z was miał coś takiego, jeśli jest na YouTubie albo coś, to po prostu...
Yes, my man, Rasta.
E...
Let's go, star.
Dobra, no to pojedźmy gdzieś do jakiejś najbliższej knajpy na przykład. Nie, do knajpy, do Burger Shota tam. E...
Go on, Rasta.
Że po prostu najzwyczajniej w świecie jest, jest, jest taka chujnia z tym, że muszę, nie wiem, zapytam się ko-, ko-, kogoś, kto działa już na YouTubie jakiś czas, czy spotkał się z czymś takim, czy czego to może być problem, nie wiem.
What's up, Jacob? Boy, it's good to spend some quality time with you. Not all work, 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 you know? You gotta ease up from time to time so the world turns on. You know what I'm saying? I think so. The world can mess you up, you know. Things matter when all that matters is the sun come up and we have a good time and laugh.
E, i, i po prostu, no, sądzę, że zmiana kanału będzie naprawdę o-, ostatecznością i naprawdę nie chcę tego robić, bo,
I hope so, man. So up you know, Nico, even for a shatter.
bo ja wiem, bo, bo ja w, na chwilę obecną mam sześćset dwudziestu pięciu widzów, e, lecz patrząc na to, jakie są wyświetlenia, dziewięćdziesiąt procent z nich to są martwe suby, albo osoby, które o, o, oglądają powiedzmy jedną grę zamiast wszy-, z, z, zamiast całej mojej działalności. Co to było? Jakie wiksy? Kurwa, co to było? Ja nie chciałem kliknąć X czy Y. Wsiadaj pedale. Raus, my nigga.
Rotted!
Czemu? <laughs> Kurde, kliknąłem Y. Damn, bitches, deal with it.
Yo, good choice, my brother.
Dobra. Good job, my brother. Good choice. Good choice, good choice. Na chwilę obecną, znaczy w, w tym momencie na laptopku moim, znaczy moim, moim, nie moim, mojej, mojej, mojej mamy, e, ściąga mi się Metro Last Light e, z, to jest Move Downloader, e, gdyż po prostu w tej wersji digital był tańszy, e, i, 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 a, a że kupowane gry na Move, e, na Move, Move, nie wiem, na powiedzmy, że Move, e, na Move, Move, Move kropka P L to, to są po prostu w, w wersji digital są <clears throat> są z downloadera, nie są ani klucza, ani tylko są mm, z downloadera ich.
Yo, bad for your heart, but
I nie jestem pewien, czy one są podczepiane pod Steama, czy jakieś inne gówno.
good times, man. Respect, yeah?
Czy to po prostu jest podczepiane pod ich jako ich, ich. Dobra, tak, zapisz grę. I gdzie by tu teraz pojechać? Dobra. Tutaj nic, Bernie. Tam jest kto? Tam jest Pegorino. Dobra, na początek udamy się... Dobra, pojedziemy po samochód ten Berniego, który nam zostawił. <clears throat> Co dalej, co dalej? Dobra, co ja chciałem powiedzieć jeszcze? Nie wiem.
A poza tym jeszcze, jeszcze tak nawiązując do zmiany kanału, wiąże się to z tym, że nie będę miał żadnych e, funkcji partnerskich, jakie mam w tym momencie, czyli e, planowanie e, publikacji filmów, e, dawanie miniaturek i tym podobne. Więc sądzę, że tak, no nie no, patrząc na to, gdy, gdybym, gdybym dał takie ogłoszenie, gdybym dał takie ogłoszenie na kanale, no patrząc na przykład na zwiastun mojego kanału, który ma już ponad trzysta wyświetleń, e, to sądzę, że koło tych, nie wiem, no myślę, że dwieście osób max by się uzbierało na tym, na tym nowym kanale. Ale no po prostu no...
Only in this country do they let blind people drive.
To the let the blind. <clears throat> Fuck you! And what? And drift! Kurwa mać. Precz mnie z drogi, pedale. Ty kurwo. Już! Raus, my nigga. A, jeszcze chcesz się ścigać? Drifting, King Sukwo. Umieraj. Opa, u. Dawaj, gramy w tchórza. Wygrałem. Hihi, ciota. Nie tu, tylko tu. Co, co, co tutaj? Drift, sukwo! Fuck! Yeah. Przydałoby się teraz uciec policji! Bo jak mi tą furę zniszczą, to po prostu chyba jebnę. Wydorwać, panowie. Get, I'm get out of the car. Car. Jolo, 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 jolo. Dobra. Przez płotek. Patrzcie, co tu za fura na mnie czeka. Kurwa, te pedały do mnie strzelają. There's no escape. Patrzcie. Dun, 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 dun. Co to jest? Co to jest?
Thank you, Bryce Dawkins.
To jest Infernus sukwy.
I hope the gas didn't come out to funds.
O kurwa, nie chcę go zniszczyć. To jest najszybsza fura w całej grze. I nie wiem, ale chyba jest dostępna właśnie w ten sposób i chyba w żaden inny sposób. Przynajmniej, przynajmniej tak mi się wydaje, więc zaraz ją pojadę sobie odstawić do mojego domku. Patrzcie, jaka to jest kurwa prędkość. Ona jest, ona jest jeszcze dostępna na, na, na kodach, gdzie można ją sobie zes-, zespawnować. Ale ja ją sobie odstawię tutaj do mojej kryjóweczki w głównym środkowym mieście. Zmienię na moją stację niezależną. Uuu, o kurwa. Nic mi nie zrobili? Tępy cioty. Dobra. Nie to chciałem, cholera.
Chciałem zmienić piosenkę. Dobra. Brum, brum, motherfuckersy. Jak, jak się w coś walę tą furą, to po prostu jest zgon na miejscu przy takiej prędkości. Znaczy to nie jest prawdziwe życie, tak, gdzie, gdzie po prostu... I patrzcie, i teraz te Infernusy zaczynają jeździć po mieście. To ja ją sobie, sobie zaraz odstawię i poczekam aż... Yy, I poczekam aż... Aż mi przejdzie jakiś drugi Infernus, żebym mógł go sobie zgarnąć. Czemu tam stoi taksówka, lol? Kurwa! Jestem debilem. Dobra, wysi-, wysiadamy. Yy, teraz ja bym chciał jakiegoś Infernusika z, z, zwinąć. Na pewno tu jakieś jeżdżą. Bo to jest tak, że jak, że jak ma-, jeździmy jakimś samochodem, na przykład taksówką, to nagle się masa taksówek pojawia. I działa to w odwrotną stronę, czyli jeśli jeździmy na przykład Infernusem właśnie, to, to jeździ masa Infernusów. <clears throat> Staram się go też wysłuchać, bo on ma taki strasznie charakterystyczny dźwięk silnika. No tak, to przed chwilą jeździ, ze trzy mnie minęło, a teraz żadnego. Scumbagi. O, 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 jedzie, jedzie. A nie, to nie, to nie, nie, to, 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 to jest Infernus, dobrze. No pierdolamy. Przepraszam, to mój samochodzik, tylko ja do niego prawo proszę wypierdalać. Dziękuję. Jest już ile? pięćdziesiąt pięć procent. Jeszcze godzinka. Dobra, to jedziemy do Derricka. Które do... O, lol, cześć. <laughs> On, on chce, on, on chce, żebym ja zawrócił. Nie, on to jest... A nie, ja myślałem, że... Jezu, bo, bo, bo to jest zjazd na pierwszą wyspę tam, okej. Mamy jechać na, na, na trzecią, więc... Dobła. Więc... Przy, przyjebiemy w silnik. Byleby się tylko w nic nie wpieprzyć. To bę-, to będzie przydatne, naprawdę. Ja pierdolstein!
Country do they let blind people drive?
Ja pierdolstein, co się dzieje? Oni nie patrzą, jak jeżdżą, czy jak. Wow! Ziomek. Maklier, kurwa! Lolololololo! Z barawieszczem. Brum, motherfuckers. To, to, to jest naprawdę zajebista fura. Cześć. Jest na dole? Fuck. Tak. Ale to jest zajebista skocznia. I wiecie co? Teraz postaram się z niej skoczyć. Bo na motorze mi się czasami udawało. Znaczy, nie zawsze, bo czasami wpadam do wody, tak?
Ale sądzę, że z tym infernuchem, który rozwija masakryczne prędkości, mi się to uda. Więc dobra. Tylko żeby, żeby tam po prostu nic nie jechało, żebym się w to, w to nie wpieprzył, tak? To by było naprawdę przydatne. Dobra. Pra-, prawie maksymalną prędkość mamy i... YOLO! Uuu, slow motion. Slow mo. Pięknie! I driftem. Sukwy. Tak to się robi. Przeskoczyłem przez największy most na świecie, sukwy. Ładnie się nim jeździ, znaczy ła-, ładnie się nim wykręca. W ogóle chciałbym kiedyś, y, żeby ktoś mi pokazał, nie wiem, jakiś drifter czy, czy, czy ktoś taki, mm, właśnie takie triki, na, na przykład, że jedziesz, jedziesz i mi to nie wyszło, a- ale że robisz taką, taką beczkę, nie? Na przykład Ken Block takie robi, zarąbiste, on, on jest po prostu epicki w tym, co robi. No, no, no patrzcie, jedziecie sobie, jedziecie, jedziecie, o kurwa, policja, fuck you. Fuck you, police. Fuck you, po policeman, patrzcie, że jedzie sobie, jedzie, nie? I, i, i robi taką beczkę śmieszną. Ja nie, ja nie umiem takiej zrobić nawet w grze. Albo na przykład, albo jeszcze, to, czekaj, czekajcie, co to było fajnego jeszcze takiego. Czekajcie, sobie wykręcę tyłem, żebym ja jechał. Patrzcie, że jedzie sobie tyłem, jedzie, jedzie, jedzie i wykręca tak, o, tak na lajcie. Tak casuali. Dobra. Laptop mi się wygasza. Cześć, pedale.
Get in the boat, me boy. You're the skipper of this little vessel. Is at this location.
Z kiną. He, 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 he. Na łódź kina.
According to Korean contacts of mine, into the country with a boatload of five hundred dollar bills.
Kina robi za łódź? Ja jebie, wiedziałem, że, że wiedziałem, że się w końcu się nada.
As long as the ones he's paying us with don't steal it, none of it matters.
Oczywiście bez hejtów, bez hejtów.
I owe you an apology, Niko. I was dosed when you told me you killed Bucky and his boys.
Gazu, sukwy.
Yeah, you were out of it.
Patrzcie, e, jak się bujam, e, jak się bujam,
I haven't felt safe since Aiden O'Malley went inside.
Who's Aiden?
e, jak się bujam, e.
Me, Bucky, and Aiden, we all came
Gdzie ja w ogóle mam dopłynąć? Tam gdzieś, spoko.
stuff. We came together for a cause we believed in.
Brum, motherfuckers.
At least, I thought I believed in it. I was young.
This was a while ago then.
Yeah, so Aiden got caught with something when he was somewhere he wasn't meant to be. Needless to say, he'll be inside for a time. Him and Bucky think I talk. Couldn't see no other way how he got caught.
Cześć, kina, kima.
From what I hear, Still rants about me to anyone who'll listen.
<laughs>
I know how it feels to be betrayed.
Cześć, kino. Kimo. Kina, kima. Kina, bidi, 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 bidi.
You Parks boy?
Yes, I Kim. You Derek?
Kin.
Yeah, welcome to America. We're meeting your friends in Bohan. I'll text you the route you gotta take. Best way to avoid checks. We'll cover your rear.
Nie będę cię osłaniał, pierdol się. Tępy chuj. Patrz jakie wiksy, wrum, sukwy, wrum.
Another immigrant arriving in this city, trying to make something of himself.
Dobra, koniec.
Brings a tear to my eye.
When this is done, I won't have to leech off my brothers no more.
Płyń kina, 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 kina.
This deal should mean I can take care of myself.
Providing it goes to plan.
It's in the...
What the fuck is this?
Think I got a clue! Use my boat to shield Tim from these fuckers.
Dobra, klawi- klawiaturą myszko strzela, nie tryb.
I don't give a shit if this thing sinks. We gotta protect him. I'd rather swim home tonight than come back tomorrow to die for those notes.
Jedna padła. Skumbagi. Możecie umrzeć. Ta kina ciągle płynie, znaczy, to nieważne. Wydurwiać. No.
You done this before, Niko?
Wszystko załatwiono. Ja jestem Niko, ja tu ogarniam.
Look right, Vivo!
Jak on ładnie zawrócił. Gdzie ta kina za mną? Umierać! Co jeszcze za broń? Pistolet albo granat. Nie, to wolę to.
Shit, they're sending the fucking airborne cavalry after us as well.
Gin Kimo.
Good thing we got a rocket launcher with
Cześć, pedale.
We've got a what?
A rocket launcher! It's in the back. Get rid of their chopper with it. I'll drive the boat.
Gdzie to jest ten helikopter? Jebaj się, płyn. A to pedał. Czemu, czemu ta rakieta nie może latać szybciej? No wybuchnij go!
Good thing your aim is steadier than mine.
No!
You can drive the boat again now.
No shit, Sherlock. No to płyń, ziomuś. Płyń, makler! Gdzie mnie stukosz?
How'd they know we were here?
I don't know. I told my dealer I was good for the money I owed him. Maybe a few people at the farm I borrowed money from as well.
Ba! Taki silnik się ma.
They'll say anything for a fix.
Nie takie gówno jak ty.
I wouldn't know.
Dobra, przełączam z powrotem na pada.
Could be a coincidence anyway.
Or fate?
You sound like my mother.
Mhm. You suck like my mother. Your mama? Your mama sucks. I, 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 i. Jak ty pływasz?
A to najlepszy tekst z G T A cztery to, to my to z Adamem, kiedy graliśmy razem jeszcze u niego na Xboxie. To było, yy, było w G T A? Albo G T A, albo w Assassinie. Yy, have you been drinking? I tak się, tak, takim strasznie, z takim strasznie śmiesznym akcentem to, ta osoba to powiedziała i takie, i, i, my, <laughs> i my do tej pory tę straszną polewę z tego mamy. Have you been drinking?
Uh, got him here in one piece.
Coś się dzieje z moim komputerem, czekajcie.
That was a deal. Thanks, Niko.
Thank you, Mister Mercury. Not such smooth journey.
Yeah, got a bit hairy out there. Good thing you have your sea legs. I hope the rest of your time here is more peaceful.
Nie ogarniam, co się z nim dzieje.
That's all you can hope for in this godforsaken world.
To słabe chłodzenie ma?
See you around, Niko.
Don't put all the payoff up your arm, Derek.
Only place for it, me boy. Only place for it. See you soon.
Czekajcie, muszę coś sprawdzić. Sprawdzić, nie sprawdzić. Post- zamiast dysk kłaść, to go postawię jakoś tak tutaj z boku komputera. Mam nadzieję, że mi nie odjedzie. Bo komputer ma... Coś się pieprzy z chłodzeniem jego. Bo strasznie głośny jest. Dobra, misja skończona. Czekajcie. No tak. Jakby tam gorąco mu było. Chyba zaraz wiecie co, odpalę. Czy jeśli otworzę klapę, to będzie głośno, ale, ale to, to odszumie, nie, spoko, to nie, nie będzie problemu. Czekajcie. No bo tak... Jakby strasznie... Muszę chyba przeczyścić, przeczyścić radiator na procesorze. Ale dobra, nieważne, więc dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło, pa pa.